Świętujecie coś?
Wielką wygraną!
Ciekawe.
Załatwiliśmy Wejopatisa, czy jak mu tam?
Trzynastka odrąbał mu łeb i przyczepił do życi.
Zachowaliście się jak bydło.
A co, zabawić się nie można? To tylko drewniana kukła.
To bawmy się po naszemu.
Racja! Wykałaczki!
Zmierzysz się ze mną w rzucaniu nożami?
Innym razem.
Słyszeliście? Wiedźmin stchórzył!
Tu są obesrańcy, co zbezcześcili posąg Wejopatisa! Na widły ich!
<laughs> Uważaj, co mówisz, kmiocie!
O co chodzi?
Takie tam urządziliśmy sobie turniej.
Rzucali nożami w posąg Wejopatisa! Żołdactwo bezcześci nasze bóstwa!
To nie są żołdacy, tylko niebieskie pasy. Wiesz, co to znaczy?
Niebieskie czy zielone, jeden pies! Kurwie syny, wszystko jak jeden mąż!
Co powiedziałeś?
Ja tylko...
Powiedziałeś, co myślisz. I dobrze, tak trzeba. Piwo dla tego dzielnego człowieka. Wypij moje zdrowie. Zdrowie kurwiego syna Vernona Roche'a.
Vernon.
Gówniane macie naczynia w tym waszym flotsam. Niegodne bohatera. Ale mam pomysł. Chlaj z podłogi piwo od kurwiego syna.
Geralt, zrób coś.
Spróbuję. Vernon. Daj spokój. Nie warto.
Gówno wiesz. Tym razem wam się poszczęściło, kundle. Precz stąd! Muszę się przejść.
Za surowo go oceniasz.
Nie lubię sadystów.
Widzisz, Vernon był półsierotą.
A co to ma do rzeczy?
Wychowywał się w nędzy. Żeby nie pomarli z głodu, jego matka została kurwą. Dzieciaki nazywały go kurwim synem. Od tamtego czasu źle znosi to wyzwisko. Chodź, napijemy się.